Także słuchajcie, zwróćcie uwagę, jak wiele rzeczy wpływa na to, jak słuchamy. To nie wszystko zależy od nas, także od tego, który do nas mówi. Ważne jest jeszcze, żeby zachować odpowiedni dystans. Czasami warto, żebyśmy się nie stali w miejscu, żebyśmy docierali do różnych osób. Tylko tak jak ja teraz do was mówię, bo jestem do was blisko, to tu mam jednego, jedną, drugą, trzecią osobę, kilku, kilka osób za sobą. To też nie jest dobrze. Zwróćcie na to też uwagę. Debata nie zabrania chodzić. W czasie debaty można zrobić raz czy dwa kroki do przodu. Ale oczywiście nie można sobie robić takich rzeczy, nie? To tak nic nie daje, bo to tak jest fajne, ciekawe, takie spontaniczne i, i bardzo dynamiczne, no ale co to da? No też przestajemy słuchać, bo tego. Strój, zapach, a strój. Strój inaczej będziemy mówić, do, bardziej słuchają nas, kiedy jesteśmy bardzo elegancko ubrani, yy, ale też dodatki trzeba dobrać. Marszałek zajmuje się, wygłasza, jaka jest teza debaty, pilnuje porządku na sali i może usunąć publiczność. Ta, która nie korzysta z tego nigdy, bo debata się odbywa dla publiczności. Tak naprawdę dba o porządek. Ja powiem, jeżeli ta osoba ma charyzmę, ma sposób odpowiedni mówienia, to tak naprawdę nikt jej nie poskoczy na sali. I wcale nie musi być najsilniejszy, największy, najwspanialszy. Obok siedzi sekretarz, który zajmuje się tak naprawdę pilnowaniem czasu mówców, bo każdy ma dokładnie tyle samo czasu. I ten czas upływa, robi się coraz mniej tego czasu i on, kiedy mi jest trzydzieści sekund do końca wystąpienia, puka w stół. Nie żeby przeszkadzać, ale żeby poinformować mówcę, twój czas się kończy. Eee, macie dokładnie pięć minut, żeby napisać argumenty, dlaczego uważacie, że samorząd uczy, jak to jeszcze raz? Samodzielności i uczy postaw obywatelskich, tak? Tak. Przodem do nich, przodem do nich, nie bokiem. Bo inaczej się wyłączy natychmiast. Związany z tym z tobą? Tak nie. To potem w dorosłe życie spowodowało, że... Jeszcze raz ten temat mamy na tablicy. Samorząd uczy samodzielności. Mamy grupę, która się zgadza i mamy grupę, która mówi nie. Nie uczy samodzielności.
Dobra, piszemy nie. Dobra, Magda, napisz, napisz dwa.
Panowie wiedzą, o co chodzi? Jeżeli się zbliżycie do siebie, będzie wam łatwiej w ogóle ze sobą rozmawiać.
Ciekawe. No Magda, napisz dwa, ja napiszę dwa.
Chodzicie do niego, to z panem torbą?
Cze, Nie, nie. Przepraszam. No przecież of course, że nie powiem.
No to rzucę na tak. Pan jest giniem.
Pola nie wypada.
Eee, pochodź na pewno. Eee, co Piszcie.
Proszę wstać.
Witam Państwa. Bardzo dziękuję za przybycie na dzisiejszą debatę, podczas której będziemy próbowali e, poprzeć lub też obalić tezę, że samorząd uczniowski uczy samodzielności oraz postaw obywatelskich. Debata będzie przebiegała w następujący sposób. E, mówcy z poszczególnych, z opozycji i propozycji będą przemawiali na przemian e, w ciągu dwóch minut. Będą mieli czas, żeby przedstawić swoje argumenty.
Szanowny Panie Marszałku, Szanowna Opozycji, droga publiczności. Dzisiaj debatujemy nad tezą, czy samorząd uczniowski uczy samodzielności oraz postaw obywatelskich. Naszym zdaniem, czyli moją, moim i mojej drużyny, oczywiście, że tak. Samorząd uczniowski jak najbardziej uczy samodzielności i postaw obywatelskich. Jak sama nazwa wskazuje, czyli samorząd, ucznio, samorząd, czyli samorząd. Uczniowie sami rządzą. Muszą się nauczyć rozwiązywania różnych problemów bez polegania na y, dorosłych, czyli w tym przypadku nauczycielach, którzy ewentualnie mogą czymś wspomóc jednym bądź dwoma słowami, nie mogą samego, całego problemu za nas rozwiązać.
Szanowny Marszałku, Panie Senatorze, opozycjo, drodzy, drodzy widzowie. Także y, chciałem podsumować swoich poprzedników oraz poruszyć pewną tezę, że nie zgodzi się również z tym, że samorząd kształtuje y, samodzielność i wspiera kształtowanie postawy obywatelskiej. Chciałbym również powiedzieć o tym, że choć uczniowie z samorządu biorą udział w różnego rodzaju imprezach szkolnych, nie opanują swojego stresu przed wypowiedziami. Na przykład teraz, tak jak tutaj jesteśmy zgromadzeni, ja, choć jest nas nieliczna grupa, czuję się stremowany. Samorząd powinien mnie w pewnym sensie do tego przygotować, powiedzieć, dać mi jakieś konkretne wskazówki, a po prostu nie ma na to czasu, ponieważ jak poprzednicy, moi poprzednicy powiedzieli, nie, jest zbyt dużo nauki w szkole, no i nauka nas ogranicza czasowo. Chciałbym jeszcze raz zaprzeczyć tej tezie, że samorząd nas kształtuje, podziękować za
Podjęliście się niezwykle trudnego zadania, bowiem w takiej małej pigułce dokonaliście rzeczy, która generalnie, jak gdzieś sięgnę pamięcią moją historyczną, czy ewentualnie do mojej wiedzy, debaty takie na przykład na uczelniach amerykańskich, czy, czy, czy w szkołach średnich są przygotowywane w postaci konkursów międzystanowych i uczniowie się przygotowują do takich debat nawet do około roku. Słuchajcie, moi mili, naprawdę byłem bardzo tutaj pozytywnie zaskoczony tym, jak świetnie to zostało zorganizowane, jak potrafiliście wczuć się w rolę I rzeczywiście dało się zauważyć dość istotną rzecz, że staracie się, zachowując te wszystkie wskazówki, o których tutaj kolega Andrzej mówił, przede wszystkim dyskutować poglądami, a nie siłą charakteru, a nie siłą swojej osoby czy przeciwko osobie. Bo tego najczęściej w naszych codziennych dysputach brakuje i to brakuje zarówno na tym poziomie samorządu lokalnego, jak i również na poziomie krajowym. A więc różnijmy się pięknie, tak? Różnijmy się poglądami, ale nie różnijmy się osoba, osobowo, nie atakujmy się wzajemnie. Nie będę się opowiadał po żadnej ze stron, natomiast powiem tylko tyle. I to będzie jakby pewnego rodzaju yy, może stanięcie, czy próba zbliżenia do tego, jak ja postrzegam samorząd. Bo im więcej tej tolerancji nauczymy się tu na dole, w szkole, w rodzinie, w najbliższym środowisku, tym więcej będziemy tolerancyjni w życiu dorosłym. I tego Wam serdecznie życzę. Dziękuję bardzo.